Halo, halo, cześć. Witajcie, to jest pierwszy odcinek mojego vloga. Zapraszam do oglądania, opowiem trochę o kanale i zabiorę Was na taki mały spacer. Dobrze, jestem na miejscu. Plan jest taki, żeby trochę pochodzić i później zjeść pstrąga. A dzisiaj jest sobota i jest całkiem sporo ludzi. Właśnie myślałem, że będzie troszeczkę mniej, bo padało wczoraj i dzisiaj miała być też kiepska pogoda. Ale finalnie jest ok. Tego, że padało, wszystkie schody, które tutaj są, są dosyć śliskie, trzeba uważać. To już teraz zszedłem na dół i będzie taka strefa, gdzie będzie bardziej po prostu i też jakieś różne rzeczy do jedzenia, w których się później zatrzymam. Że zaraz będę szukał jakiegoś miejsca, żeby usiąść i się napić wody, herbaty. Wtedy opowiem też więcej o kanale, jak często będą odcinki, jaki to będzie format mniej więcej. Dobra, mam herbatkę z edycji świątecznej z jabłko cynamon. W każdym razie kanał będzie takim rodzajem mojego bloga osobistego. Odcinki myślę, że będą się pojawiały co kilka dni. Mówię, to będą jakieś moje przemyślenia oraz przebitki z miasta właśnie, z natury. Właśnie założyłem, żeby nauczyć się takiego obycia z narracją wizualną oraz z rozmawianiem do kamery, bo nie miałem z tym zbyt dużego doświadczenia i też chciałbym spróbować to robić po prostu, tak więc zapraszam do oglądania.
W ogóle zauważyłem, że dzisiaj jest tutaj strasznie dużo ludzi. Jak ostatni raz tutaj byłem, były tylko pojedyncze piesze, teraz jest strasznie dużo takich grup po prostu zwiedzających. Też jeszcze tutaj chwilę pochodzę i później pójdę na tego pstrąga, o którym wcześniej mówiłem. Tam była informacja, że będą od 13, już mamy grubo po 13, ale jeszcze chciałbym tam podejść kawałek i pochodzić sobie po prostu. Muszę jeszcze przyznać, że się trochę krępuję, nagrywając tego vloga przy innych. I nawet teraz, jak jestem z dziewczyną i swoim psem, to przy nich się troszeczkę krępuję. Kiedyś już wcześniej, parę lat temu też próbowałem vlogować, jak byłem dużo młodszy, a wtedy znowu wolałem, jak ktoś ze mną był. A teraz myślę, że po tym pierwszym razie, że na początku przynajmniej wolałbym chodzić samemu, bo byłoby to dla mnie bardziej komfortowe. Dobra, weszliśmy znowu do lasu, tutaj będzie troszeczkę chłodniej. Myślę, że nagram tutaj timelapse do góry. Widzimy się na górze. Tutaj jest bardzo fajnie, bo cicho. I właśnie przy tym krótkim wyjściu mi się prawie bateria skończyła, więc zaraz będę musiał wymienić. No, chyba widocznie dużo ludzi było tylko tam przy tej strefie jedzeniowej. Tutaj już idę jakieś 10-15 minut laskiem i nie spotkałem nikogo po drodze. Teraz zrobię chwilę przerwy i wymienię baterię, bo mi się kończy. No i słyszymy się za chwilę. Dobra, już jestem z powrotem. Wymieniłem baterię. Teraz tylko muszę dogonić moich towarzyszy, bo mnie troszeczkę wyprzedzili. Próbowałem kiedyś nagrywać taki ambient otoczenia. Właśnie takiego lasu jak tutaj i miałem rekorder audio. No raczej mam cały czas, tylko właśnie żałuję, że go ze sobą nie wziąłem, bo nie ma tutaj dosłownie nikogo w okolicy i mogłem sobie komfortowo ponagrywać czysty dźwięk otoczenia. Mam teraz mikrofon ze sobą trochę inny właśnie. Zobaczę, jak to wyjdzie. Jak będzie dobrze, no to dodam do filmiku.
O, tutaj przez chwilę wyszedłem z lasu dosłownie na 5 sekund, żeby przejść tutaj przez dróżkę na słońcu i strasznie mnie zgrzało. W sensie między tymi drzewami jest mega, mega dobrze. Mega fajny chłodek. Właśnie jeszcze przed chwilą sprawdzałem, czy dźwięk się dobrze nagrywa, bo tak jak mówiłem przy intro, na początku miałem jakiś dziwny problem z dźwiękiem. Jak podłączałem mikrofon, to cały czas pokazywało, jakby ktoś mówił. Okazało się, że po prostu coś było niedopięte i cały czas było słychać szum. Było takie bardzo mocne szumienie. Ale teraz powinno być git. Dobra, myślę, że już w tym miejscu zawrócimy, bo tam jest gorąco, a nie chcemy iść przez gorąco, tylko wrócimy sobie laskiem i pójdziemy na pstrąga. Po powrocie tutaj z powrotem w ogóle jest dużo więcej ludzi, więc mam nadzieję, że uda nam się jeszcze siąść i zjeść tego pstrąga. Dobra, udało się. Zamówiłem żurek i pstrąga. Dobrze, już zjedliśmy właśnie po zupie i pstrągu, no i teraz wracamy do samochodu, więc widzimy się już w domu na podsumowaniu.
Dobra, jestem już pod wyjściem, a następna cutscenka już będzie z domu. Wróciłem do domu i teraz będę się brał za montowanie tego filmu. To był mój pierwszy raz, tak jak mówiłem, jeśli chodzi o takie nagrywanie filmu od dosyć dłuższego czasu, więc jestem ciekawy, jak to wszystko wyjdzie. A jeżeli Wam się podobało, to zostaw suba, łapę w górę i komentarz. No i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się.